Daj, bo...
Ej no. <laughs> Oddawaj to koło, gościu! Dobra, zjedz sobie.
Ło! Mogę czytać opakowanie. dziesięć dwadzieścia pięć grama.
No, mi się wydaje, że mogłeś cały czas czytać, tylko po prostu dopiero się nauczyłeś.
Nie.
Taka tajemnica.
Nie.
Dobra, ale ty, bo my to już sprawdziliśmy. Ja proponuję, wiesz co, wiesz co możemy zrobić tutaj z tym naszym kurde samochodem tutaj? Jak znajdziemy nowe koło oczywiście, to ja proponuję zrobić drugie pi- piętro na górze.
Można.
I będziemy wchodzić, patrz, patrz, będzie takie tajne wejście, że będziemy tu, nie? Co tu robisz chyba? I pa, będziemy tu, nie? I tu się będzie wychodziło, pyk, i tu będzie od przodu wejście, po kabinie, będzie się wchodzić do środka. Tylko trzeba dużo palet, a nie wiem, czy, czy znajdziemy tyle palet.
Ty, albo po, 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 po tym. Po palecie, pa tak. Bl, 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 bl.
Nie no, po palecie to blu blu no nie działa, no. To nie, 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 lepiej tak o będzie. Po, co, po coś ten włas musi być. Dobra, zawijamy się stąd, dawaj.
Oj, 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 drogie panie, co wy tu robicie? Nie mogę, nie.
Co żeś tam masz?
Zobacz, co tam się dzieje.
Jedźmy stąd już, Łajm, jedźmy.
Plus osie, plus, cenzura, cenzura.
Powiedz mi, czemu tak dużo tych kurde kulek tutaj, tych yy, pustynnych tu lata pływa? Jeździ, znaczy po drodze.
To jest dziki zachód.
Ty, czemu my nie mamy wskaźnika paliwa?
Ło! Coś tu zrobił.
No słupy głupie. To ja nie wiem, po co te słupy w tej grze są, nie?
Koła, koła, nie mamy koła.
No jak nie mamy koła? No dopiero przecież kupiliśmy nowe, stary, no.
I ty się unosisz w powietrzu.
Czekaj, mam tutaj koło.
Ja teraz nie wsiądę, bo jestem na dole.
Dobra. A, no to masz problem, siadaj.
Czekaj, przegląd zrobię. To mamy.
Gdzie ty jesteś?
Pod autem.
No jak pod autem jesteś?
Teraz jestem pod ziemią, czekaj, czekaj, bo chcę wsiąść.
Ty, widziałem, widziałem twoje czółko chyba.
Poże-, poczekaj.
Nic nie widzę na razie.
A popatrz na dół.
No nic, no widzę asfalt.
Cały czas?
Ta, no cały czas asfalt, no co mam widzieć innego? No asfalt widzę, no. No asfalt widzę, gościu.
Nie widzisz mnie?
Nie, nie, nie. O, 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 ręka, ręka, ręka. Cześć. Ale tylko tyle, dobra. To ja cię zostawiam.
Widzisz rękę? Ja widzisz rękę?
No rękę widziałem. O, no widzę, widzę.
Cały czas czy nie?
Teraz tu, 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 o, dosłownie w tym miejscu kończy się asfalt.
Nie, jestem kurde piaskowym wężem.
No i zniknąłeś. <laughs> Dobra, jadę bez ciebie. Noc się robi.
Dobra, czekaj. Nie pyskuj, bo patrz, co ci mogę zrobić teraz. O.
Co zrobiłeś?
Zebrałem ci koło pod ziemię.
Ty, bo się teraz nie mogę zatrzymać.
Daj, bo...
Ej no. <laughs> Oddawaj to koło, gościu.
Jak skacze to koło śmiesznie. Dawaj, montuj tutaj.
Czy ja jestem pan koło? Pan koło, mów mi pan koło.
Montuj to. Oddaj koło i mo- zam- zamontuj. Dobrze, no.
Ej, otwórz mi drzwi, bo nie mogę wsiąść. <laughs> Bo jestem troszkę za malutki.
Pakuj się, bo noc jest, stary, no potwory.
Czekaj, bo nie mogę trafić w siedzenie.
No potwory tam chodzą. Widzę oczy.
O.
O, dzień dobry.
To czemu ta zakrywka tu lata tak?
O, jak ruszyło, ty chopie. Co jest? Ja nie wiem, weź ją napraw. Tylko napraw ją. Gdzie ona jest?
Tu nie ma.
Co tu się dzieje z tym?
A nie leży w środku gdzieś?
Coś się dzieje, tylko nie wiem co, ty.
Chyba w samochodzie siedzi, le, na pace.
No nie wierzę, ty, no co się od odwala tutaj?
No co on tak gazuje?
Masz, zamontuj.
Ty...
Ten, ja ci powiem, że wydaje mi się, że jak my zrobimy sobie ten drugi tutaj, drugie piętro, to ten, tego samochodu już nie będzie, nie?
Będzie, będzie. Patrz, będzie dobrze.
No ja, ja mam, ja mam wrażenie, że to już będzie w ogóle... Ten, ten samochód po prostu nie wytrzyma i on się rozwali po drodze gdzieś.
Wytrzyma, wytrzyma, to jest żółw.
No on już ledwo jeździ, rzuca go, kurde, szarpie go.
No bo nie ma drogi.
Jest droga, no jadę po drodze przecież.
Ja nie mam drogi.
Znosi mnie na prawo, no.
O, bo troszkę za dużo łóżków zjadłem, to że już cięższy to znosi.
Kurde, gościu, troszkę.
Jedzie.
Tro, troszkę, stary, żebyś ty widział, jak to ściąga na bok, na prawo.
O, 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 lampa, lampa, po prawej, pa.
A to jest yy, dla Mikołaja.
Wiatrak, wiatrak.
Żeby saniami nie wleciał.
Tak, Mikołaj tam siada i ładuje baterię. Trawę widzę, ale asfaltu już nie.
A króliki skaczące! Znosi mnie czasami. Dziwnie.
Nie widzę trawę.
Ale pędzę, stary. Ale pędzę. Uff, z tym jednym małym kołem, małym kołem z tyłu to to jest yy, niebezpieczne trochę.
Stary, my tak pędzimy? My, ta, my tak pędzimy, że ta trawa rośnie szybciej w dół.
Teraz mi wytłumacz swoją...
O! Aż mi się droga pojawiła.
O, teraz mi wytłumacz swoją logikę, jak to działa, że trawa rośnie szybciej w dół niż w górę. Przez to, że szybko jedziemy.
No pod ziemię. Bo pędzimy i się robi taka przed nami czasowa podwózka, podróżka powietrzna i trawa patrzy, o kurwa, jadą i robi unik i rośnie w dół.
O, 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 co się dzieje, ty?
Coś ty zrobił?
Lecę.
E, tam był dom.
Co?
Tam był dom.
Gdzie był dom? Stary był dom?
No ta rudera taka.
A tu jest! Ty, bez kitu za nami. Ty, to jest jakiś...
Ej, my nie w tą stronę jesteśmy ustawieni.
No bo, te, bo teraz się obróciliśmy.
No a ta, ta, ta. Ej, ciekawe czy coś będzie, będziemy można, mogli wyciągnąć z tego domu.
A laguje ci coś?
No drogę mam, o tyle dobrze, zobaczymy. Idę, albo może podjedźmy, podjedźmy. Ale po cichu. Na wyłączonym silniku zjedziemy.
Dobra, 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 ale to wsiadaj.
I zgaś świata. To to na ninja trzeba zrobić. Ej, no nie tak, kurde, na ninja, no.
Trzeba to ro- rozpędzić się trzeba.
Trzeba się rozpędzić, żeby tak, wiesz, wyłączonym, o.
O, o. Nie, dobra, jedziemy stąd, zacina.
Nie, no, no to jest taki fajny dom, taki fajny dom. Spadamy stąd, kurde.
Ty po, patrz jaka droga, otoczona górkami.
Ty, bez kitu.
Nie mieliśmy takiej jeszcze.
Nie no, mieliśmy jak na Zakopane jechałeś chyba. A nie. To...
A, nad morze w góry, pamiętam.
No. No wtedy było chyba takie. Podobne przynajmniej, mijaliśmy. Dobra, spadamy stąd, bo no nie, nie, no nie da się. No te domy, te do, domy, kościoły duże, takie rudery, to jest tragedia. To jest, się nie da tam się zaparkować nawet.
A no pamiętam, tam to co z księdzem flaszkę ci piliśmy, no na plaży, to pamiętam.
Tak, tak, no, no. Znaczy nie mów tak.
No flaszkę kaszki, no.
No tak, no kaszkę, no. Z tej, z, z tej kaszkownicy takiej, jak się nazywa to takie, kurde, co się pije?
Jak, dosta jak, jak dostawałeś, jak dostawałeś kaszkę, no to się do butelki takiej lało i się mówiło na to kaszka.
No. O, no butelka, nie kaszkownica w ogóle, what the fuck. O, no nie mogę z tym kołem.
Jak ty, co ty kurde, dachem chcesz jeździć?
No, no stary koło. No koło tak robi, no.
No ja mówiłem, że jest za małe.
No dobra, ale innego nie mamy, mogliśmy stać w miejscu. Kurde, je, je, jedzie normalnie człowiek po tej drodze, jak cywilizowany,
Cywilizowany.
tak? I, i kurde, nagle go podrzuca i leci.
A czemu cywilizowany? A jakbyśmy powiedzieli cywilowy?
Cywilowy? Cywilny. O, cywilny. Patrz, cywilny.
U, ucywilny.
Ty wiesz co, zrobię może, zrobię może dzień, żeby będzie więcej widać, będziemy, będziemy widzieć czy coś.
No bo ja tutaj G widzę, nie? Chciałem popatrzeć na te tereny.
Ale pędzimy! Ale pędzimy!
Eee,
Niestety jak robiłem dzień, nie mogłem zmienić i chyba umarłem.
No i teraz będziesz wyciągał swoje ciało. Czemu jesteś podwójny?
No nie, i wiesz co, wiesz co się stało? Zbugował mi się dźwięk teraz. Mam cały czas jakby, jakbym robił e, no dzień albo no skipował. Taki wiatr mam.
Ty będziesz musiał jeszcze raz skipnąć.
Nie, będę musiał...
Ło! Co to było?
Gdzie mamy nasze drzwi, które tu były przed chwilą w tym miejscu i chciałem je zamontować i... I gdzie one są? No, tak więc drogie dzieci, pamiętajcie, aby nigdy nie skipować dnia ani nocy w long drive'ie w momencie, w którym jedziecie samochodem, bo to się zawsze źle kończy. No ale teraz mamy przynajmniej dwa takie same koła z tyłu, tak? Mamy dwa duże do znalezienia. Dobra, no miejmy nadzieję, że tylko to nam odpadło, nie?
Czekaj, klapa.
Światła są, o dziwo. Jaka klapa? A, okej. No to mo mo montuj i będzie wiać trochę. Musimy drzwi nowe znaleźć, bo przydałby się teraz bardzo warsztat. Ty, kałach tu. A to mój!
Kurde, wpadł.
Czekaj, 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 bo ja muszę teraz swoje rzeczy znaleźć, bo ja tu miałem...
Dobra, potem.
O, dobra. Magazynek i jeszcze jeden powinien być. O, dobra, już można jechać.
Ej, mi wieje teraz.
No będzie ci wiać, no nie masz drzwi. Łajmi, powiedz mi, czy my mamy silnik może?
Mamy. Nie mamy licznika.
No, widzę, że nie mamy licznika, ale... No bo coś nie chce odpalić i... Nie wiem dla...
Czy a nie przestawił się trochę ten silnik?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem dlaczego nie chce odpalić.
Kurde, elektronik.
Co żeś zrobił?
Yy, kable się odczepiły.
A, dobra. No to pakuj się, pakuj się. Nie mamy licznika tylko, nie widziałeś gdzieś po drodze?
Dobra, ja ci będę zgadywał.
To, <laughs> dobra. To pojechaliśmy.
Kurde, znowu będę czekał na drogę. Trochę chyba wolno jedziemy, nie?
No, tak, ale szarpie nas ogólnie. Tak dziwnie. No niedobrze, niedobrze.
Ten mnie rzuca trochę, taki wesoły samochód, nie? Tak jakby ktoś z boku popatrzał, to by, byśmy jechali, bym tak poskakiwał, tak góra, dół, tak tu, tu.
Ale powiem ci, że teraz przynajmniej nie będziemy mogli, nie będziemy mogli w nocy jeździć.
O! Bunkrów nie ma, ale też jest fajnie.
Nie będziemy, nie będziemy... O, co jest z tą drogą? Kurde, kręta była.
Ja nie mam w ogóle drogi.
Nie możemy w nocy teraz jeździć, bo nie mamy drzwi i będzie kurde zimno. A teraz to wiesz. Tak w dzień to słońce świeci, fajnie jest.
Ty, koła nam się kręcą.
Naprawdę?